Zaczynam trening po dwutygodniowej przerwie chorobowej. Dzisiaj zrobię trzy grupy mięśniowe. Zaczynam od barków, tył w opadzie, używając maszyny dobrze izolującej tylny aktion. Robię tych serii cztery. Później wznosy na przód w użyciu ławki, czyli siedzę sobie pod kątem, odciążam kręgosłup i robię unoszenie do poziomu wzroku. Tych serii też progresywnie yy, robię cztery. Staram się dochodzić do ciężaru około osiemnastu kilogramów. Nie opuszczam ręki całkowicie, także to napięcie tutaj yy, mięśnia naramiennego przedniego jest dość spore i staram się też nie zarzucać ciężaru. Następnie przechodzę do wyciskania na maszynie Smitha z nad głowy. Też progresywnie zwiększam obciążenie, tak żeby w ostatniej serii nie wykonać mniej niż, niż osiem powtórzeń. Dzisiaj ze mną nikt nie trenuje, bo oni idą swoim torem, a ja już chciałem zacząć trening, więc nie tracę czasu. Wstępnie już się tutaj zaadoptuję. Kolejno robię wyciskanie, yy, można powiedzieć francuskie zza głowy w siedzeniu, sztangą łamaną, łączonym ćwiczeniem z bicepsami, wznosy sztangielek bez skrętu w siedzeniu i też w każdej serii wykonuję około dwunastu powtórzeń.